O Boże. Jezu, jaka gała jest mała. <laughs> No, ale no bez kitu, no.
To nie w porównaniu mały.
Co?
To nie w porównaniu mały.
No. I taki ma małą głowę.
I Burek też zobacz.
No? O, a Burakowi włosy odrosły?
<laughs> No, chyba.
<laughs> Bez kitu.
Co to jest za leszcze?
Już nie jest taki straszny. No podobno ostatni jesteś, tak?
No i tak przegrają.
Tak.
No, <laughs> Jezu, ale ostatnio to był pogrom.
Weź, proszę cię. Ale oni nawet jebnęli, że tam było 8, a było 9 przecież. To co ja my się zastanawialiśmy, czy przypadkiem 10 nie było.
9, no właśnie, się zastanawialiśmy, czy 9, czy 10.
A oni 8 jebnęli, już nawet nie wiedzieli, ile, wiesz, było.
A. Ale było do jednego, tak?
Tak, do jednego, no do Kamila.
A, no tak.
<laughs>
Był honorowy.
Tak przegrają dzisiaj pewnie.
Nie, no już nie popadajmy w paranoję.
No jak nie?
Trochę nadziei.
5-0 będzie.
Tak, chuja do dupy.
Nie?
A to co to taki ma inną koszulkę? To libero?
Libero, no.
No. Rozgrywający. Jezu. No nie mogę. Aha, bo to bramkarz. <laughs> Myślałam, że to bramkarz, a to sędzia. Wow. Ale się zagrzewają do walki.
Ty weź.
A ty jaką mają pompę. <laughs>
Oj, daj spokój, chuja do dupy.
To jakiś nowy tekst zabrać.
No bo ten, jak nie wiatr w oczy, to chuj w dupę, to jest już przereklamowany.
To jest za długie.
Tak, i każdy go już używa.
O.
No, ciągnij się.
A my gramy tak jak wtedy. <laughs> Też u nas dobre.
To i zagrzał do walki. No bo przegramy.
No już, patrz, już. Pierwsza.
O, cicho, banan ma piłkę.
O, banan!
Kita.
Cikita.
Dobra, chuj. Patrz, pierwsza. No, idzie, to drzwi.
O Jezu, następny. Ale ostatnio dał mi jedzenie, słuchaj się, w pociągu dał jedzenie ostatnio.
Ale to nie ten czerwony.
A który?
Wujek.
A te życzki. A to ten, one są w pociągu, że ja jest to nasadna, a z górek są bliskie. I są pon dzieci, a no ja też dętkę wygląda.
Z której strony
Tak. I one miały tak pompę z tego też.
Ojej.
student?
Oj, to
Oj, spadł.
No, fajne co się do gada.
Pamiętam tak. No a wtedy było chyba przed czy coś takiego. Gdzie jest? Tam. Ale to wszystko tak? Piłka.
O, a to jest chyba kolejny.
A.
I pamiętam, że ty się podniecałaś, co ci powiedzieli ten jednooki bandyta, że w Białym Zamku, że coś tam ty ładna jesteś, coś mówię, o pijani powiedzieli, że ładna jestem.
<laughs> No pamiętam. Pamiętam. A co, pijak nie ma gustu? Też ma.
Dobry.
<laughs> Nie no.
Cześć.
Ej, ty, pilnuj stadionu. <laughs> Kurwa.
Ej, to jest taki, tak? Taki, to nie ma jakiś napisane.
Kafe Płomień! <laughs> Nie wiadomo z jakiej paki kafe, ale okej.
Klub piłkarski.
No tak, no.
Powinno być tak.
Invest Michel.
Michel.
Michel to od Michałeś?
<laughs> No mogło być dobre.
O.
Oj, chuja do dupy, zgubiłam piłkę. Ale coś chciałam rzec, O Jezu, barierkę
No, coś <laughs> Patrz, nowy tam biega. <laughs> Pamiętasz?
<laughs> Ty znowu wygląda jak nie nasz.
A my siedzimy, tak sobie siedzimy ostatnio na meczu, nie? I biegnie, biegnie jakiś tam koleś, nie? I mówimy, o, ty patrz, to jakiś nowy, to wojna. <laughs>
Ale jeszcze my się tak podniecałyśmy.
No, no weź. <laughs>
To było...
Ty, bo to wszystko nagrywasz.
Chuja do dupy.
O ja pierdzielę. To było piękne.
Nowy.
<laughs> Ty jakiś nowy tu biega.